Witajcie, witajcie na wznowieniu zdrapki krzyżówka za 3 zł. Zdrapka kosztuje 3 zł i można w niej wygrać od 3 zł do 40 tysięcy. Ja na dzisiejsze wznowienie zakupiłam 5 sztuk tej zdrapki i zdrapałam już większość literek. Zostawiłam po jednej na każdej krzyżówce, na każdej zdrapce. I zobaczmy sobie, co się kryje w moich zdrapkach. Towarzyszy mi aniołek, którego teraz Wam tutaj pokazuję. I on właśnie ma sprawić, że zdrapki będą wygrane. Ale czy tak będzie naprawdę? Zobaczmy. O, jeszcze raz Wam go pokazałam i już przechodzimy do zdrapek. Więc tutaj na tej zdrapce, którą mam przed sobą, powstało słówko mim. I tylko jedno słówko i drapiemy sobie ostatnią literkę, jest to literka O. I więcej literki O nie mamy. Sprawdzamy sobie literki kontrolne. Literka kontrolna to US, a więc zdrapka pusta. Przechodzimy do drugiej zdrapki. Tamta była z numerem 16, a ta z numerem 17. I patrzę, czy powstało tutaj jakieś słówko, ale właśnie nie powstało żadne. Więc sprawdzamy sobie ostatnią literkę, jest to literka N. I tutaj właśnie dała nam pierwsze słówko, dno. I powstało drugie słówko, hymn. I tu jeszcze mamy literkę N. I więcej nie mamy. I sprawdzamy sobie literki kontrolne BU. Także widzicie, zabrakło tutaj jednego słówka do wygranej, a więc zdrapka pusta. Przechodzimy do zdrapki trzeciej, zdrapka z numerem 18 i patrzymy, czy są tu słówka. Jest słówko BEM, słówko UDO I więcej słówek. A i słówko Ada. Także mamy tutaj trzy słówka. Raz, dwa, trzy. I drapiemy sobie ostatnią literkę. Jest to literka C. Nie ma literki C. Sprawdzamy literki kontrolne. BB. Także ta zdrapka przyniosła mi wygraną. A wygrana na tej zdrapce wyniosła 3 zł. Jeszcze raz sprawdzimy sobie, kochani, słówka i policzymy. Ale wydaje mi się, że to jest 3 zł BB. A więc tak, raz, dwa, trzy. Trzy słówka, 3 zł, więc ta zdrapka jest wygrana. Przechodzimy do przedostatniej zdrapki z numerem 19. I na tej zdrapce szukamy słówek. Słówko agat jest. I więcej słówek nie ma. I drapiemy sobie ostatnią literkę, jest to literka O. I sprawdzamy literki kontrolne. Literki kontrolne różne, a więc zdrapka pusta. I przechodzimy do ostatniej zdrapki. Jest to zdrapka z numerem 20. I patrzę, czy powstały jakieś słówka w tej zdrapce. I jest słówko park. I sprawdzamy sobie ostatnią literkę, jest to literka N. I szukamy literki N. I więcej literki N nie widzę, więc sprawdzamy sobie literki kontrolne.
Literki kontrolne BT, a więc zdrapka również pusta. I podsumujmy sobie nasz odcinek. Na 5 zdrapek 4 były puste, a jedna zdrapka wygrana. I na tej zdrapce wygrana wyniosła 3 zł. I poczekajcie chwilkę, pokażę Wam jeszcze jedną zdrapkę. I mam tu jeszcze przed sobą zdrapkę Monej albo Many, jak niektórzy mówią. I na tej zdrapce wygrana wyniosła 12 zł. Tu syn ją zdrapał wcześniej. Także, ale też dzisiaj ją zakupił razem z tymi krzyżówkami. Także widzicie, na zdrapki było wydane 15 zł. Na tej zdrapce Many mamy 12 zł i 3 na zdrapce krzyżówka. Także w sumie mamy 15 zł, które się wróciło z dzisiejszego drapingu. A więc można powiedzieć, że draping wyszedł na zero. Ze względu właśnie na tę zdrapkę za złotówkę, na której wygrana wyniosła 12 zł, po prostu wygrana tak jakby się zwróciła. To znaczy wydane pieniądze się zwróciły. O tak powiem. Tak, także dziękuję Wam, kochani, za obejrzenie tego filmiku zdrapkowego. Jeśli filmik Wam się spodobał, to go polubcie i subskrybujcie. A tymczasem żegnam się z Wami i pa!